Przetrwałem 10 dni w Minecraft Hardcore. Serdecznie zapraszam do łapkowania i subskrybowania, ponieważ mała część osób, która ogląda filmy, subskrybuje. Dziękuję serdecznie i zapraszam do oglądania. I uwaga. Ty, nieźle. Po tym jakże nie najgorszym spawnie ściąłem moje pierwsze drzewo. Przeszedłem kawałek dalej i znalazłem wioskę. Chociaż ciężko nazwać to wioską. Dobra, myślałem, że tu jest jeden domek się zrespił. Ale ta wioska jest na górze. Jest łóżko. To jest golem. Przez resztę dnia funkcjonowałem, pozbierałem trochę jedzenia, przypaliłem go i zacząłem powoli. Myślę, że ta wioska będzie idealnym sposobem do zamieszkania. Oczywiście zaraz idziemy do jaskini, ale był to dzień 0, teraz pora na dzień pierwszy. Pierwszy dzień od razu poszedłem do najbliższej jaskini, jaką ostatnio znalazłem. No i co? Po drodze odwiedził mnie Kacper, jednak problem jest taki, że nagranie dość dużej części mi się zepsuło, przez co no nie mogłem wam pokazać całej tej... No po prostu się audio i obraz zepsuły, bo na chwilę wyłączyłem Minecrafta tylko po to, aby załadować sobie innego texture packa do surowców, który i tak, spoiler, nie zadziałał. No.
No tak, ale
To będzie pierwsza.
Wiesz, co to znaczy na przykład heavy update, który miał być.
Wiem.
No właśnie, a dalej go.
Uuu, o! Prawie spadłem, Kacper.
No i dobrze ci tak.
Oho! U ty ku...
O, jest moja ulubiona piosenka, Tomek i przyjaciele, ale to Wixa.
Nie pytaj.
Wpisz sobie... Ej, zobacz, czy jest ten. Czy już chłop to wypuścił. Rap myszki Miki.
Jak rap myszki Miki.
No bo że taki chłop umie naśladować głos myszki Miki i nagrano to na tej podstawie piosenkę wulgaryzmu. Jak się odmienia wulgaryzm? A!
Jak to?
Kurwa!
A to
Tak naprawdę, tłumacząc, co się stało, nie wiedziałem, że w Minecrafcie jest coś takiego, że jak kopiesz się, to może ci rybik cukrowy wypaść. Gram Minecrafta od kilkudziesiąt, już nie wiem nawet ile lat gram w Minecrafta. Nie wiedziałem o czymś takim. Naprawdę nie wiedziałem o czymś takim, że jak kopiesz stone'a, to może ci wypaść rybik cukrowy. No, już się dalej nic nie podziało. Głównie to przeklinałem. I co? Zrobiłem sobie przerwę. I przechodzimy do dnia drugiego, chyba już, drugiej części dnia drugiego. Więc no, musiałem sobie przerwę zrobić. Ogólnie przechodząc sobie przez dalszą jaskinię, musiał gdzieś mi minąć dzień drugi. No bo po prostu nie wiem, pamiętam, że jak włączałem wtedy grę, to był dzień drugi, a po chwili był dzień trzeci, więc musiałem tak naprawdę na początku dnia drugiego wyjść. Wtedy pewnie skończyłem nagrywać i teraz zaczęła się druga, bo ja sobie ogólnie to ja nie nagrywam wszystkiego jednym ciągiem, tylko nagrywam sobie to w częściach, bo wtedy program do montażu lepiej to montuje, lepiej to umie znieść. I tak mam ponadgodzinny plik, ale przynajmniej udało mi się znaleźć diamenty. I to jest plus.
Myśleli, że kiedyś faktycznie powstanie tam jakieś wielkie miasto i to będzie
Mam. Po mniej więcej 20 minutach. Czyli teraz zakładam, że jest jakiś dzień trzeci. Tak, jest dzień trzeci. Ale mam. Ty, ale nie jeden. Dwa. Mam diamenty. Bo mi się wydaje, że ja tutaj znalazłem ametyst. Ametyst jest naprawdę, naprawdę wartościowym surowcem. Pewnie się ktoś mnie spyta, w jaki sposób ametyst...
W jaki sposób ametyst jest wartościowym surowcem? A w takim. Jak nie śmieszy ten dźwięk, nie? Posłuchajcie go po prostu. Jak ja głęboko jestem? Jestem na minus 27, się dziwię, dlaczego tu diamentów nie ma. O kur, chyba zniszczyłem ten blok. W sumie ametyst nie jest aż tak nam potrzebny. Można się po prostu stąd wyjść. Kurwa, gdzie jest wyjście? Nastał dzień czwarty, gdzie trochę zacząłem rozwijać tą wioskę. Zamknąłem villagerów w jednym domu. Zrobiłem małą farmę. Problem taki, że nie miałem wody, więc poszedłem ją poszukać. Po drodze znalazłem pieseła. No i co? Szukając tej wody z jednym wiadrem, znalazłem ciekawą rzecz. Jest opuszczony portal. Wioska! O kurde. Ulala. Ty, mam obsydian. O! Handlarz. Ktoś chyba wie, do czego ja lubię wykorzystać takich handlarzy. Jak oglądał film pewien. Dwie liny są? Dobra. Nie, dalej za mną idą. Możecie być wolne. Lamy moje. Cholerne, pierdolone, zaraz was wszystkich zapierdolę w chuje za nie... No?
No. Dzień szósty. Tego dnia postanowiłem się bardziej przygotować. No i na początkowo sam dzień zacząć od tego, że zacząłem robić przemeblowanie w swoim domku. Następną rzeczą, jaką postanowiłem sobie przygotować, to będzie zboże. Zrobiłem nożyczki i zacząłem ścinać z pobliskich drzew liście, aby je wsadzić do kompostownika i zdobyć kostkę mączną. Potem wyhodować szybciej zboże i poszukać krów. Pomyślałem, że krowy przydadzą mi się w przyszłości nie tylko na jedzenie, ale też na skórę. Skóra przyda mi się w taki sposób, bo będę robił kiedyś, w końcu będę potrzebował enchantingu i na to pokoju całego. Myślę, że to enchanting mi się bardzo, bardzo przyda. Dobra, widzowie, musiałem coś zrąbać, ponieważ wychodziło mi, że mam chyba, że to był siódmy dzień. A teraz z moich obliczeń wyszło mi, że to jest ósmy dzień, więc musiałem pomylić dni, albo nie nagrałem tego, nie wiem. No w bądź razie jest to ósmy dzień, gdzie pomogłem jakiemuś villagerowi zejść z góry, później z dachu. Rozmnożyłem zwierzęta, te krowy, co przyprowadziłem. Pościnałem trochę drewna, zrobiłem sobie nową tarczę i tak naprawdę to wszystko, co zrobiłem dnia ósmego. Z samego rana postanowiłem ściąć drzewa i wymienić je z wieśniakiem. Jeszcze jedną rzeczą, jaką chciałem sprawdzić, czy ta wioska jest tak mała, czy jest tu coś więcej. Więc wybrałem się na górę, aby to sprawdzić. I znalazłem dość ciekawą rzecz. Szkieleta słyszę? Nie, to są po prostu świnie. I koń. Czyli faktycznie coś tu jest. Po w sumie tak naprawdę znalezieniu farmy świń postanowiłem zejść na dół, rozmnożyć krowy i zająć się remontem tego domku villagerów, ponieważ planowałem tam założyć tymczasowy swoją bazę, a może w przyszłości przerobić tamto miejsce, ponieważ jest one fajnie, takie blisko góry, gdzie mógłbym się po prostu wkopać. A ja nie lubię budować, tylko lubię wkopywać się gdzieś, na przykład, no. W sumie przez ten dzień zrobiłem głównie dwie rzeczy, przez dzień ostatni, chyba.
Zająłem się głównie skończeniem całego remontu. Owszem, nie było to jakoś zbyt interesująca, najciekawsza rzecz tego dnia, ponieważ jeszcze tego samego dnia spróbowałem rozmnożyć villagerów. No bo nie okłamujmy się, ilość taka jaka była, była według mnie niewystarczająca. Co? Jest? Jest mały gówniak. No i dobra widzowie, ja już raczej już nic przez ten dzień nic nie zrobię ciekawego. Więc to było moje 10 dni hardcore w Minecraft. Osiągnąłem jakoś strasznie dużo rzeczy. Myślę, że dość skromnie. Dość mało rzeczy zrobiłem przez te 10 dni. Jednak nie chciałem sobie stawiać za dużej stawki na podstawie tego, że no co, no teraz bym coś porobił, a jakbym miał więcej dni, to nie wiem, czy bym się wyrobił z tymi dniami. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. No i co? Zapraszam Was do łapkowania, subskrybowania, ponieważ to mega rozwija. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze czego nie wiem. Możliwe, że nie będzie to kolejny solowy odcinek. Żegnam.